Dzień dobry, zapraszam na przepis. Dzisiaj niesamowicie smaczne kotleciki z kurczaka. Proste i szybkie w przygotowaniu. Zaczynamy od przygotowania składników. Jeden lub dwa filety z kurczaka przecinamy wzdłuż na dwa plastry. Mięso powinno być umyte, osuszone i pozbawione ewentualnych błon lub chrząstek. Następnie każdy plaster z kurczaka przecinamy jeszcze w poprzek na pół. Przygotowujemy również jeden lub dwa pomidory, w zależności od tego, ile mamy mięsa. Pomidora kroimy na plasterki. Następnie ulubiony ser żółty ścieramy na tarce o dużych oczkach. Sera nie potrzeba zbyt dużo, tylko tyle, aby posypać kotleciki. I kolej na marynatę. Do miseczki wbijamy jedno jajko, dodajemy dwie łyżeczki majonezu, jedną łyżeczkę musztardy, wsypujemy około łyżeczki czosnku suszonego, łyżeczkę papryki słodkiej, dodajemy sól, około pół łyżeczki, świeżo mielony pieprz do smaku. Dodajemy również jedną, dwie łyżeczki oregano dla podkręcenia smaku i wszystkie składniki wstępnie mieszamy. Następnie dodajemy jedną kopiastą łyżkę mąki pszennej i dokładnie mieszamy, tak aby nie było grudek. Do marynaty kładziemy przygotowane plastry mięsa i dokładnie obtaczamy w marynacie.
I mięso należy odstawić co najmniej na pół godziny do lodówki. Można również zamarynować dzień wcześniej. Na patelnię wlewamy olej i patelnię rozgrzewamy. Następnie każdy kawałek fileta dokładnie obtaczamy w bułce tartej, z każdej strony. Jeśli marynaty wyszło zbyt dużo, można kotleciki jeszcze na chwilę włożyć do marynaty i ponownie obtoczyć w bułce tartej. Tak przygotowane kotleciki kładziemy na rozgrzany tłuszcz. Smażymy na średnim ogniu przez około 4-5 minut. Gdy kotleciki od spodu się zarumienią, filety obracamy. Na każdy kotlet kładziemy plasterek pomidora. Posypujemy startym serem. I patelnię przykrywamy. I pod przykryciem smażymy jeszcze przez około 4 minuty na złoty kolor. Gotowe kotleciki zdejmujemy z patelni. I smażymy następną porcję. Polecam gorąco. Kotleciki są przepyszne. Doskonałe na obiad lub na imprezę. Jest to zawsze hit na stole. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!